Powiedzą ci, że największym zagrożeniem jest nienawiść. Wskażą na zaciśniętą pięść, gniewne słowo, zadeklarowanego wroga i każą ci budować tam swoje umocnienia. To jest pierwsze i najbardziej pocieszające kłamstwo. Prosta bajka zaprojektowana, byś patrzył w złą stronę. To teatrzyk dla dzieci, mój przyjacielu. A prawdziwe przedstawienie, to, które naprawdę ma znaczenie, odbywa się gdzieś zupełnie indziej. Najniebezpieczniejsze więzienia nigdy nie są budowane z cegieł jawnej pogardy. Są kute z czegoś znacznie bardziej złożonego, znacznie piękniejszego. Najbardziej wyrafinowaną bronią, jaką kiedykolwiek zaprojektowano, nie jest miecz, lecz otwarta dłoń, która oferuje ci wszystko. Najgłębsze rany nie są zadawane krzykiem, lecz szeptem oddania, który maskuje ukrytą umowę. Prawdziwe, trwałe zniszczenie przychodzi w przebraniu miłości. Przybywa jako bezinteresowny dar, akt najwyższego poświęcenia, gest niezachwianego wsparcia. Jest to piękne, ciepłe i zapraszające światło, które wabi cię bliżej i dopiero gdy jesteś całkowicie otoczony jego blaskiem, zdajesz sobie sprawę, że jest to światło klatki. I znasz to uczucie dogłębnie, prawda? Ten chłodny, cichy dysonans w twojej duszy, gdy akt życzliwości sprawia, że czujesz się w pułapce. Ten dezorientujący paraliż, gdy czyjaś troska staje się duszącym ciężarem na twojej piersi. Czujesz, jak niewidzialne łańcuchy się zaciskają, a jednak mówi ci się, że to uścisk uczucia. Jesteś oskarżany o niewdzięczność tylko dlatego, że chcesz oddychać. Jestem tu, by ci powiedzieć raz na zawsze. Nie masz paranoi. Nic sobie nie wyobrażasz. Po prostu czujesz kraty mistrzowsko zbudowanego więzienia. Dziś nadamy tej broni imię. Nazwiemy ją emocjonalnym pocałunkiem Judasza. Jest to akt zdrady dokonany nie ostrzem, lecz gestem intymności, który obiecuje zbawienie, a przynosi wyrok potępienia. To sztuka niszczenia kogoś nie przez zabieranie mu czegoś, lecz przez dawanie mu tak wiele, że ciężar długu miażdży jego duszę. Nie jesteśmy tu, by leczyć tę ranę. Jesteśmy tu, by przeprowadzić kliniczną, bezlitosną sekcję zwłok, abyś mógł rozpoznać truciznę, zanim znów dotknie twoich ust. Większość ludzi przeżyje całe swoje życie, oglądając przedstawienie z widowni. Będą oklaskiwać aktorów, płakać na scenariuszowych tragediach i wierzyć w wielką iluzję prezentowaną na scenie. Wolą komfort dobrze opowiedzianej historii od dyskomfortu chaotycznej prawdy. Nie należy ich osądzać, bo większość nie jest przygotowana na to, co kryje się za kurtyną. Ale ty jesteś tutaj, ponieważ usłyszałeś zgrzyt mechanizmów pod deskami podłogi. Wyczułeś, że prawdziwa gra toczy się w cieniach, z dala od światła. I właśnie tam teraz idziemy.
Ale zanim zrobimy kolejny krok, musisz zrozumieć, że ta wiedza jest brzemieniem. Gdy raz zobaczysz architekturę tej manipulacji, już nigdy nie będziesz mógł jej odzobaczyć. Zmieni to sposób, w jaki patrzysz na historię, na władzę, a nawet na ludzi, których masz blisko siebie. Nie ma powrotu do błogiej nieświadomości. Naszym celem nie jest cynizm. Jest nim chłodna, strategiczna klarowność. Jest to cicha siła, która pochodzi nie z umiejętności walki, ale ze zrozumienia, jak i dlaczego jesteś atakowany. W samym sercu pocałunku Judasza leży mroczny mechanizm psychologiczny, który nazywam inwersją lojalności. Jest to mistrzowski, wieloetapowy proces. Manipulator zaczyna od wielkich, często publicznych pokazów wsparcia, miłości i poświęcenia. Daje ci swój czas, swoje pieniądze, swoje bezgraniczne oddanie. To nie jest akt hojności. To skalkulowana inwestycja. Nie daje ci prezentu. Strategicznie nakłada na ciebie ogromny, miażdżący dług emocjonalny. Dług, którego z samego założenia nigdy nie będziesz w stanie w pełni spłacić. Gdy ten dług zostanie ustanowiony, staje się cichą, niewidzialną smyczą. Od tego momentu każda próba ustanowienia przez ciebie własnej niezależności jest przedstawiana jako szokujący akt zdrady. Twoje pragnienie osobistych granic jest nazywane egoizmem. Twoje dążenie do własnych celów jest etykietowane jako głęboka niewdzięczność. Twoje odmienne opinie są postrzegane jako osobisty, bolesny atak. W tej nikczemnej inwersji ty, ofiara, zostajesz obsadzony w roli złoczyńcy tylko za próbę bycia wolnym. Manipulator staje się stroną zranioną, dotkniętą twoim niewytłumaczalnym okrucieństwem. W teatrze codziennego życia ten manewr jest tak powszechny, że często jest celebrowany jako cnota. Pomyśl o troskliwym rodzicu, który płaci za wszystko. Twoją edukację, samochód, dom, a następnie używa tego poświęcenia jako stałego weta wobec twoich życiowych wyborów. Każda decyzja jest ważona na szali jego ogromnej hojności, a ty zawsze okazujesz się niewystarczający. On nie dał ci dobrego startu w życiu. On kupił pakiet kontrolny akcji w twojej przyszłości i będzie nazywał tę transakcję miłością aż do końca swoich dni. Rozważ wspierającego partnera, który zachęca cię do rzucenia stresującej pracy. Zajmę się wszystkim, mówi z kochającym uśmiechem. Zasługujesz na odpoczynek. Tworzy komfortowy świat zależności, tylko po to, by później używać tej zależności jako broni w każdej kłótni.
Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłem, staje się początkiem tysiąca różnych oskarżeń. On nie uwolnił cię od pracy, po prostu przeniósł twoją umowę o pracę na siebie z o wiele bardziej wymagającymi i podstępnymi warunkami niż twój poprzedni szef kiedykolwiek sobie wyobrażał. A jest jeszcze lojalny przyjaciel, ten, który był przy tobie w twojej najciemniejszej godzinie. Trzymał cię w całości, gdy się rozpadałeś i za to jesteś mu wiecznie wdzięczny. Ale wkrótce zauważasz jego cichą furię, gdy spędzasz czas z innymi ludźmi. Staje się zimny, gdy świętujesz sukces, w którym nie brał udziału. Oczekuje się, że twoja wdzięczność objawi się jako wyłączna lojalność. Jego przeszła pomoc nie była prezentem. Była ceną wstępu do klatki, w której on jest jedynym strażnikiem twojego świata towarzyskiego. Myślisz, że to tylko kwestia drobnej, domowej toksyczności? To niebezpiecznie naiwne założenie. Ta właśnie technika, inwersja lojalności, jest fundamentalną zasadą wojny psychologicznej na wysokim szczeblu. W dwudziestym wieku przywódcy kultów udoskonalili ją do rangi mrocznej sztuki. Zaczynali od bombardowania miłością, obsypując nowych rekrutów większą akceptacją i poczuciem przynależności niż kiedykolwiek znali. To budowało przytłaczający dług emocjonalny. Następnie każda chęć odejścia była fachowo przedstawiana jako rozdzierająca serce zdrada jedynej rodziny, która kiedykolwiek prawdziwie ich kochała. Służby wywiadowcze używają tego od dziesięcioleci w postaci pułapki miodowej. Celem nie zawsze jest wydobycie tajemnic. Często prawdziwą misją jest stworzenie autentycznej, głębokiej więzi emocjonalnej z celem, a następnie użycie tej więzi do złamania jego woli. Cel nie jest proszony o zdradę swojego kraju za pieniądze czy ideologię, ale z miłości. Zdrada staje się głęboko osobistym, druzgocącym duszę aktem, czyniąc go psychologicznie złamanym, a zatem w pełni sterowalnym. Lojalność, widzisz, nie jest cnotą, jest polem bitwy. Jak więc bronić się przed atakiem, który przypomina uścisk? Bezpośrednia, siłowa konfrontacja to pułapka. Potwierdzi tylko ich narrację, że jesteś okrutnym, niewdzięcznym potworem. Będziesz wyglądał, jakbyś atakował kogoś, kto tylko cię kochał. To gra, której nie wygrasz, grając według ich zasad. Musisz zatem całkowicie odrzucić planszę do gry i zacząć działać w ramach nowego systemu. Systemu zaprojektowanego nie do konfliktu, ale do cichej, nienaruszalnej suwerenności. Systemu zimnej, precyzyjnej i bezosobowej obrony. Wdrożysz to, co nazywam protokołem suwerenności emocjonalnej. Składa się on z trzech faz. Pierwsza to obserwacja. Musisz przestać reagować, a zacząć rejestrować. Oddziel się emocjonalnie od interakcji i postrzegaj ją jako dane. Zobaczysz wyraźny, powtarzający się wzorzec. Wielki gest miłości, po którym następuje niewypowiedziane oczekiwanie uległości.
Musisz zobaczyć maszynerię pod powierzchnią przedstawienia. Rób to w ciszy. Nie ogłaszaj swojego dochodzenia. Po prostu obserwuj i notuj wzorce. To jest początek twojej wolności. Faza druga to wewnętrzna walidacja. Twoje poczucie bycia w pułapce jest prawdziwe. Twoja potrzeba autonomii nie jest egoizmem, jest fundamentalnym prawem człowieka. Musisz stać się jedynym, ostatecznym autorytetem w kwestii ważności własnych uczuć. Przestań szukać u nich pozwolenia, by czuć to, co czujesz. Przestań prosić ich o aprobatę dla twojego pragnienia wolności. Nie prosiłbyś strażnika więziennego o zatwierdzenie twojej chęci ucieczki. Udziel tej walidacji sam sobie i zrób to absolutnie. Twoja percepcja jest twoim sanktuarium. Broń go. Faza trzecia to ustanowienie cichych granic. Nie wypowiadasz wojny. Nie wygłaszasz wielkich przemówień o swojej nowo odnalezionej wolności. To amatorszczyzna. Zamiast tego po prostu zaczynasz działać inaczej. Bez fanfar, bez przeprosin. Tam, gdzie kiedyś prosiłeś o pozwolenie, teraz informujesz o swojej decyzji. Tam, gdzie kiedyś bez końca się tłumaczyłeś, teraz oferujesz spokojne, proste stwierdzenie faktu. Na ich próby wzbudzenia poczucia winy odpowiadasz cichym, pozbawionym energii zdaniem: rozumiem, że tak to postrzegasz. Odbierasz ich ogniowi tlen. Aby zobaczyć ostateczne studium przypadku, spójrz na ojca chrzestnego. Relacja Michaela Corleone z jego bratem, Fredo, to mistrzowska lekcja tej mrocznej sztuki. Michael dba o Fredo, chroni go i daje mu stanowiska, jednocześnie wymagając absolutnej, niewolniczej lojalności. Gdy Fredo go zdradza, legendarne potępienie Michaela nie brzmi „zdradziłeś rodzinę”. Jest to wyszeptane, druzgocąco osobiste. Wiem, że to byłeś ty, Fredo, złamałeś mi serce. Używa własnego bólu jako broni, przedstawiając zdradę nie jako wykroczenie biznesowe, ale jako głęboką, osobistą ranę. To jest ostateczny, doskonały pocałunek Judasza. Rozłożyliśmy na czynniki pierwsze ten kod. Zobaczyliśmy jego tani teatr w naszym codziennym życiu i jego straszliwą, wielką scenę w wojnach o władzę. Co najważniejsze, otrzymałeś tarczę, protokół suwerenności emocjonalnej. To nie jest kolejna bezużyteczna porada. To nowy system operacyjny dla twojego umysłu. Sposób przetwarzania świata, który czyni cię odpornym na ten specyficzny rodzaj trucizny. Ale jego instalacja wymaga od ciebie zaakceptowania trudnej prawdy o świecie, w którym żyjesz. Musisz zrozumieć, że najskuteczniejsze więzienia nie są tymi z żelaznymi kratami i kamiennymi murami. Są to te zbudowane z poczucia winy, z obowiązku i z wypaczonego poczucia lojalności. Drzwi nigdy nie są zamknięte. Możesz odejść w każdej chwili. Ale więzienie jest tak skuteczne, ponieważ więźniowie są uwarunkowani, by wierzyć, że akt odejścia jest najgorszą zbrodnią, jaką mogliby popełnić.
Byłeś więźniem w takim miejscu. Wszyscy byliśmy. Dziś wręczono ci klucz do twojej własnej celi. Ale musisz zrozumieć, że przekręcenie klucza w zamku i wyjście na zewnątrz będzie miało swoją cenę. Zostaniesz nazwany niewdzięcznikiem. Zostaniesz nazwany egoistą. Zostaniesz nazwany zdrajcą przez tych samych ludzi, którzy czerpali korzyści z twojego uwięzienia. Musisz mieć odwagę nosić te tytuły jak koronę, bo są one ceną twojej wolności. Są dowodem na to, że w końcu uciekłeś z klatki, która została dla ciebie zbudowana. Od dziś nie jesteś już pionkiem w ich grze emocjonalnej. Jesteś graczem, który widzi całą planszę. Rozumiesz zasady, których używają, pułapki, które zastawiają i iluzje, które projektują. A ten, kto rozumie grę, nie może już być przez nią oszukany. Przestaje bać się ruchów przeciwnika. Po prostu obserwuje, rozumie i zaczyna cicho, z rozmysłem planować własne. Strach zniknął, zastąpiony przez chłodną, spokojną i niewzruszoną klarowność. Ta wiedza jest brzemieniem, jak ci mówiłem. Będziesz teraz widział tę dynamikę wszędzie, w wiadomościach, w książkach, które czytasz, w życiu otaczających cię ludzi. Nie możesz tego odzobaczyć. To jest cena prawdziwego widzenia. Ale jest to również źródło prawdziwej siły. Nie poruszasz się już po świecie z wadliwą mapą narysowaną przez tych, którzy chcą cię kontrolować. Teraz rysujesz własną mapę, opartą na terytorium takim, jakie jest naprawdę, a nie takim, jakim chcieliby, żeby było. I tak, zostawiam cię z tą ostatnią myślą. Ta wiedza jest kluczem. Może otworzyć drzwi twojej klatki. Ale to ty musisz go przekręcić. I to ty musisz przejść przez te drzwi, na zewnątrz, do zimnej, niefiltrowanej rzeczywistości świata. To może być samotna wędrówka, ale jest to jedyna wędrówka, która prowadzi do prawdziwej wolności. Wybór, jak zawsze, należy do ciebie.